Myślę, że jak na mecz derbowy przystało, był to mecz walki. Do końca ważyły się losy tego spotkania. Mieliśmy ostatnią piłkę, otwarty rzut. Mogliśmy również zejść z placu jako zwycięzcy, ale zeszliśmy jako pokonani, nie trafiliśmy tego rzutu. W związku z tym no, chciałbym pogratulować zespołu Kotwicy Kołobrzeg zwycięstwa w tym spotkaniu. Co ja mogę powiedzieć o meczu? No, mecz był może nie nazbyt piękny, ale z całą pewnością był meczem walki. To nie ulega żadnej wątpliwości. Sam wynik o tym świadczy, sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt cztery. Wydaje mi się, że w moim zespole, no, zupełnie nowym, nie wiem, podobnie pewnie Kotwica, no, musimy budować charakter tego zespołu. Wyciągnęliśmy z minus piętnaście na minus jeden, mając ostatnią piłkę i z tego mogę być zadowolonym. Natomiast no, no, każda przegrana boli, tym bardziej przegrana w takich okolicznościach w samej, w samej końcówce, więc no, w wielu elementach, w wielu elementach żeśmy nie wygrali, ale myślę, że decydujące, decydujące znaczenie na losy tego spotkania miała ilość strat, które, które żeśmy popełnili. dziewiętnaście strat w całym meczu spowodowało to, że, że zwłaszcza w tych pierwszych, pierwszej kwarcie, czy może w drugiej, pierwszej i drugiej kwarcie puściliśmy zbyt dużo szybkich ataków po naszych, po naszych stratach i myślę, że to przy tak wyrównanym spotkaniu miało decydujący wpływ na to, że Kotwica odjechała, a potem już nie pozostało nam nic innego jak gonić, a w takiej sytuacji no, łut szczęścia zawsze decyduje o tym, kto zejdzie z boiska zwycięski, a kto pokonany.
No był to niezmiernie dla nas ciężki mecz. E, pomimo tego, że, że wygrywaliśmy już e, trzynastoma bodajże punktami, mieliśmy przewagę. Wdarła, wdarła się trochę w naszą drużynę, e, wdarło się brak koncentracji e, z łatwych pozycji. Nie wykorzystywaliśmy tych akcji, to nas trochę zdeprymowało, co pozwoliło drużynie z Koszalina dojść e, na remis w końcówce, do dramatycznej końcówki też e, doprowadzając. Jednakże no, ja dziękuję moim chłopcom za to, że po raz kolejny walczyli przez cały czas. Każdy generalnie, który wszedł na, na, na zmianę z ławki rezerwowych, wniósł coś. Jestem bardzo zadowolony z postawy chłopców i, i z tego, że wygraliśmy. Dziękuję.